Najprostszym turniejem jest turniej zwykły. Z takiego turnieju możemy zdobyć trzy awanse na Mistrzostwa Wojewódzkie. W takim turnieju rozgrywamy przynajmniej dziewięć gier, przeważnie w formule trzy rundy po trzy gry. Ważne, żeby na takim turnieju było przynajmniej szesnaście osób. Turniej rankingowy to turniej zwykły, w którym wzięło udział przynajmniej dwadzieścia cztery osoby. Z takiego turnieju każda osoba, która rozegrała przynajmniej dwie rundy, otrzymuje punkty do ogólnopolskiego rankingu graczy Rummikub. Jest to świetne miejsce, na którym możecie porównywać swoje wyniki. Im lepsze miejsce na turnieju, tym więcej punktów do rankingu. Turniej eliminacyjny to turniej rankingowy, w którym wzięło udział przynajmniej dwadzieścia osiem osób. Oprócz punktów do rankingu i awansów na Mistrzostwa Wojewódzkie, możecie zdobyć także bezpośredni awans na Mistrzostwa Polski. Dlatego warto brać udział w takich turniejach. Pamiętacie, jak wspominałam o tym, że na turniejach możecie zdobyć awans na Mistrzostwa Wojewódzkie? No, taki turniej odbywa się w każdym województwie pod koniec roku. Biorą w nim udział tylko osoby, które dostały awans na te mistrzostwa lub mają przyznaną dziką kartę. Z takich mistrzostw można także zdobyć awans na Mistrzostwa Polski. Dlatego warto brać udział w lokalnych turniejach i bawić się razem z nami. I creme de la creme naszych turniejów. Mistrzostwa Polski, najważniejsze wydarzenie sezonu. Odbywa się zawsze w grudniu i udział w nim biorą tylko osoby, które zdobyły awans na Mistrzostwa Polski. Dlatego warto brać udział w turniejach przez cały sezon, by wywalczyć ten upragniony awans.